Lecimy. Bus wężowy. Chodźcie na imprezę. Na rekord. Sobie jadę autobusem. Dzisiaj się śpieszyć nie muszę. Chyba jestem geniuszem. Kupię se na obiad pierogi. Jak nie zdążę na busa, no to zostają nogi. Ale jadę koło wieży. Nikt nie uwierzy, że jadę i wymijam kolejne auto. Ha! Patrz, robię salto. Ale jeśli nie potrzeba, no to mój bus leci wprost do nieba. To jest party. Party bus. No i koniec. Już. <laughs> Lecimy jeszcze raz. Ten bicik jest dobry, kurde. <clears throat> Nie ćpaj więcej. Co? Go wyzwanie dla pai na końcu. Jakie wyzwanie? <laughs> Ta. Let's go. Head to destination, dobra. Dawaj rapsy dalej, niech ulica cię usłyszy. Dobra. Jadę sobie po Paryżu. Jesteś głodny, nie jedz kepsa, lecz trochę ryżu. Jadę prosto, skręcam w lewo, mijam krawężnik, jebnę dziś w łapkę, może w drzewo, ale to nie jest ważne. Bawię się dobrze. Widzisz to? Tutaj żuku i bobrze. Coś tam powiem, coś tam strzelę. Ej. <laughs> Jaki bobrze, kurwa. Dobra, nieważne. Wjeżdżam na autobusowe linie.
To rapowe ziele. <laughs> Jakim bobrze? Aj! <laughs> Ta. <laughs> Sorry, trochę zamuliłem tutaj ryżem. Mówiłem o bobrze, a bobrze kurwa gryziesz. <laughs> Co? Co? A bo bobry gryzą, a ja... A kurwa gryzie. Dobra, nieważne. Jedziemy. Ale jaja. Ale jaja. Ale jaja. Rozumiesz to? Nie! Jadę dalej! Jadę! Jeszcze raz spróbujemy tą mapę. Tam, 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 tu jadę, ja jadę, ja jadę sobie. O, jadę sobie. Dobra, musimy skręcić. Cholera! Ratuj! Let's go. Nawet powtarzaj co wcześniej, ale zrób challenge. Ale co mam popowtarzać to wcześniej? Jaki challenge? Czekaj, jaki był challenge? Bo ja nie wiem, jaki jest challenge. Rap God. Rap. Rap. Ta. Ta. Dobra. Pa.
Pa! Opowiem ci o Jasiu, co w busie się nie mieści. Kupił se motocykl i go pieści, lecz wyjechał dwa razy, rozdupił go. To jest kolanko. To są... <laughs> Dobra. Teraz będę tak rapował jak stary Jasiu. Uwaga, zapodaję hasła kluczowe. Kościół, pedofil, kolanko i śmietanka. Jeśli chcesz zdisować Dawidka, no to powiedz mu, o, co u ciebie i u twojego księżulka. Kolanko, kolanko. Zakrystia. Jeśli chciałbyś się dziś tutaj opić, kolanko. <laughs> To Jasiu to on. Kolanko. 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 Śmietanka. Dobra, skończ już, kończę już, no. Już. Go. Trzeba ich odwieźć wszystkich.
Musimy ich zawieźć gdzieś. Ale to zrobiłem. Ale to zrobiłem. Jadę tu, wsiadaj znów. Bilet kup, nie bój się, wiozę cię. Pętla jest pełna, przystanek jest pusty. Dziś cię zawiozę do dzielnicy rozpusty. Tam ciągle są kebaby. Są dobre kebaby. Mordziato, mordziato. Mochate laciato. Patrz. Jeb. Dobrze, że można wyciszać. Endas. Się wal się. Wszyscy wyciszają streama. O, to fajnie. To se mogę śpiewać, jak wyciszyli, tak? To se będę śpiewał teraz. Bo w końcu nie powinno im to przeszkadzać. Zawsze chciałem śpiewać. Uwaga, śpiewam. A! Jestem autobusem. Czy widzisz tą pokusę? Jestem autobusem. Wow! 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 Tutaj! Wsiadaj albo wal tam z buta! Rekiny, delfiny! Chodź! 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 <laughs> Pojebany. Bo w naszym państwie, kiedy ktoś ma dobry humor, to jest naćpany. Albo pojebany. Tabletki weź. Shadow, ty mi nie mów, co ja mam brać. Ty se tam tabletki weź na swoją potencję lepiej. Pa.
Rekord idzie. O Jezu. Może odblokowałem nową mapę, zaraz zobaczymy. Ale Shadow mi już nic nie pomoże, mi już nie... To już tabletki nie pomagają. Ty jeszcze bierzesz tabletki, słyszałem. Miami! O, to w Miami to... No to może nowa muzyka będzie, co? Czy są trzy bity na krzyż? O cholera! O kurłe! Let's go! Py, pym, pym. Py, py, pym. Miami, Miami. Dobra, let's go. Czy mogę do góry? Dobra, jeszcze się odblokowałem. Mordziaty, mordziaty. Co to są mordziaty? Jakaś inny nutkę chcę. Dyn, ty, ta, da. Woo! Jego ulubiona. Moja ulubiona. Wow! No. Najlepsze dostarczenie pasażerów.
Kurde, zawsze tu w dupie się. <clears throat> Muszę tu uważać. O, jedziemy. San Andreas. O, Holender. To miasto jest duże, więc są większe możliwości. O. Dobra. Dobrze. No bo skończył się tu. Nice. Dobra. Jazda, rekord. Rekord skoczni. Woo! Dobra. Jeszcze.
Rekord. Flycam jak zginiesz? Zapomniałem. Nie zrobiłem flycama. Przepraszam was.
Ale zepsułeś, Dawidzie.
Zdupionko to było. Nie no, powiem tak, ona jest taka spoko do wychillowania. Myślę, że jak ktoś tak sobie wieczorem gdzieś siedzi przy piwku, czy 420, to se może pojeździć, nie?